Cześć, z tej strony Michał i dzisiaj mam dla Was kolejną porcję gadżetów. Tym razem są to gadżety do samochodu. Linki do przedmiotów oraz ich orientacyjne ceny znajdziecie w opisie filmu. Zaczynajmy! Pierwszy gadżet w dzisiejszym odcinku to osłona przeciwsłoneczna do samochodu, otwierana tak jak tradycyjna parasolka. Taką osłonę zdecydowanie wygodniej i szybciej się montuje niż tradycyjne osłony, które musimy na przykład przytrzasnąć drzwiami. Z przodu znajdziemy srebrną powłokę, która odbija światło słoneczne i promieniowanie U V, dzięki czemu wnętrze pojazdu nie nagrzewa się tak szybko. Do wyboru mamy osłony w dwóch rozmiarach. Dużym, który ma wymiary sto czterdzieści pięć na osiemdziesiąt centymetrów oraz małym, o wymiarach sto dwadzieścia pięć na sześćdziesiąt pięć centymetrów. Pod numerem drugim przygotowałem dla Was zestaw do polerowania detali w samochodzie. Nie znajdziecie tutaj dużych gąbek do polerowania samego lakieru, tylko mnóstwo małych, których możemy używać w trudno dostępnych miejscach, takich jak na przykład grill, klamki czy felgi. Do wyboru mamy zestawy z wałkiem giętkim, który zdecydowanie ułatwi nam pracę. Końcówek możemy używać z tradycyjną wiertarką, wkrętarką czy dremelem. Ich średnia cena na Ali to cztery i osiem, a ilość zamówień to prawie dziewięćset sztuk. Numer trzy w dzisiejszym zestawieniu to urządzenie do diagnostyki samochodu wyposażonego w złącze O B D dwa. Producent podaje, iż działa ono ze wszystkimi autami wyposażonymi w to złącze, wyprodukowanymi po dziewięćdziesiątym szóstym roku. Pozwala ono między innymi na diagnostykę silnika, kasowanie błędów czy odczytanie numeru V I N. Bardzo fajny gadżet, który z powodzeniem sprawdzi się w garażu, czy możemy go użyć na przykład do sprawdzania samochodu przed jego zakupem. Jego cena to tylko niecałe osiemnaście dolarów i możecie je zamówić z trzydniową bezpłatną dostawą z Polski. Kolejny gadżet to specjalny żel do naprawy skórzanych foteli samochodowych. Oczywiście możemy go również użyć w domu do renowacji fotela czy kanapy w salonie. Według producenta bardzo dobrze maskuje on różnego rodzaju pęknięcia czy przetarcia. Za około dwa i pół dolara dostajemy dwudziestomililitrową tubkę. Do wyboru mamy żele w ośmiu różnych kolorach. Jego średnia cena na Ali to cztery i pół, a ilość zamówień przekroczyła już pięćdziesiąt cztery tysiące. Pod numerem piątym w dzisiejszym odcinku mam dla Was składany stopień do samochodu. Posiada on specjalny hak, który zaczepiamy o rygiel drzwi, dzięki czemu bez problemu możemy dostać się na przykład do boksa dachowego czy bagażnika na rowery. Urządzenie to docenią w szczególności osoby niższe lub te, które posiadają wysoki samochód, na przykład minivana. Do zestawu dołączona jest taśma ochronna, którą musimy sami przykleić, tak by podczas wchodzenia nie porysować lakieru w samochodzie. Stopień jest bardzo wytrzymały, ponieważ został wykonany z aluminium. Z przodu posiada dodatkowo specjalny bolec, dzięki czemu może on pełnić również funkcję młotka awaryjnego. Kolejny gadżet to zegarek samochodowy z wbudowanym termometrem. Sprawdzi się on przede wszystkim w starszych samochodach, ponieważ w nowych jest to już praktycznie standard. Urządzenie mocowane jest do kratki nawiewu. Zasilane jest dwoma bateriami guzikowymi, posiada niebieskie podświetlenie, dzięki czemu zegarek jest bardzo czytelny również w nocy.
Pod numerem siódmym znajdziecie gadżet, który świetnie sprawdzi się podczas długich podróży. Jest to składana poduszka mocowana do zagłówka. Dzięki niej nasza głowa nie będzie nam opadać podczas snu. Dodatkowo chroni ona również naszą szyję podczas stłuczki czy wypadku, gdy uderzenie następuje w bok auta. Poduszka jest uniwersalna i pasuje praktycznie do każdego samochodu. Do wyboru mamy poduszki w wielu różnych kolorach, jak również wykonanych z różnych materiałów, na przykład ze skóry. Ich średnia cena na Ali to cztery i osiem, a ilość zamówień przekroczyła już siedemset sztuk. Pod numerem ósmym mam dla Was maty wygłuszające. Wykonane są one z piany zamkniętokomórkowej i świetnie nadają się do wygłuszenia wnętrza samochodu, co wpływa na poprawę komfortu jazdy. Dodatkowo wykorzystywane są one również do budowy car audio. Maty posiadają warstwę samoprzylepną, co znacznie ułatwia ich montaż. Dodatkowo nie chłoną one wody i są ognioodporne, co może mieć bardzo duże znaczenie na przykład podczas wypadku. Do wyboru mamy maty o grubości od trzech do trzydziestu milimetrów i pakowane są one w rolki o wymiarach dwieście na pięćdziesiąt centymetrów. Ich średnia cena na Ali to cztery i osiem, a ilość zamówień przekroczyła już dwa tysiące sztuk. Kolejny gadżet w dzisiejszym odcinku to bezprzewodowy odkurzacz firmy Baseus. Dzięki swoim niewielkim wymiarom możemy go przechowywać na przykład w pojemniku na napoje czy schowku. Mimo swoich wymiarów jest naprawdę mocny. Dodatkowo posiada elastyczną rurę oraz szczotkę, dzięki której możemy dotrzeć w trudno dostępne miejsca. Wbudowana bateria o pojemności sześć tysięcy miliamperogodzin pozwala na około osiemnaście minut pracy odkurzacza. Jego średnia ocena na Ali to cztery i siedem, a ilość zamówień przekroczyła już pięć tysięcy. Numer dziesięć w dzisiejszym zestawieniu to przetwornica samochodowa o mocy dwieście watów. Z powodzeniem możemy ją wykorzystać do zasilenia sprzętów o niedużej mocy, takich jak laptop, telewizor czy na przykład ładowarka do baterii do narzędzi bezprzewodowych. Taka przetwornica świetnie sprawdzi się na przykład na kempingu. Jej średnia cena na Ali to cztery i osiem, a ilość zamówień przekroczyła już tysiąc sztuk. Cena takiej przetwornicy to tylko niecałe piętnaście dolarów. Pod numerem jedenastym mam dla Was płyn do mycia samochodu w formie proszku. Zawartość saszetki wsypujemy do około pięciu litrów wody. Otrzymany roztwór bardzo dobrze usuwa wszelkie zanieczyszczenia i jest bezpieczny dla lakieru. Dodatkowo po spłukaniu nie pozostawia plam. Proszek posiada naprawdę bardzo dobre recenzje na Ali, a jego średnia ocena to cztery i osiem. Ten gadżet pojawił się w jednym z moich ostatnich filmów, lecz było to ogólne zestawienie, dlatego dzisiaj postanowiłem go zaprezentować ponownie. Jest to multimedialne lusterko wewnętrzne do samochodu. Wbudowany ekran posiada przekątną dziesięć cali i dodatkowo znajdziemy tutaj wideorejestrator nagrywający w rozdzielczości Full H D, kamerę cofania oraz nawigację. Urządzenie posiada system operacyjny Android osiem jeden i możemy do niego włożyć kartę SIM, dzięki czemu bez problemów możemy korzystać na przykład z Google Maps. Dodatkowo znajdziemy tutaj również możliwość odtwarzania filmów czy muzyki. Jego średnia cena na Ali to cztery i sześć.
Kolejny gadżet to bezprzewodowa pompka. Dzięki niej bez problemów możemy napompować koło nawet w środku lasu. Znajdziemy tutaj wbudowany cyfrowy manometr, dzięki któremu możemy również sprawdzić, czy mamy poprawne ciśnienie w oponach. Wbudowany akumulator o pojemności dwa tysiące miliamperogodzin pozwala na napompowanie do sześciu opon samochodowych lub dwunastu opon od motocykla na jednym ładowaniu. Urządzenie dodatkowo może również pełnić funkcję powerbanku. Jego średnia cena na Ali to cztery i dziewięć i w linku, który Wam podaję, macie możliwość zamówienia go z pięciodniową dostawą z Polski. Numer czternaście to specjalna naklejka na lusterko zewnętrzne. Dzięki niej woda szybko spływa ze szkła lusterka, dzięki czemu mamy bardzo dobrą widoczność. Ma to w szczególności duże znaczenie podczas jazdy w deszczu. Do wyboru mamy naklejki w dwóch różnych rozmiarach. Ich średnia cena na Ali to cztery i siedem, a ilość zamówień przekroczyła już cztery tysiące. Pod numerem piętnastym przygotowałem dla Was uchwyt na pudełko chusteczek higienicznych. Każdy, kto jeździ z małymi dziećmi, wie, że warto mieć je zawsze pod ręką, bo nigdy nie wiadomo, kiedy będą potrzebne. Dzięki niemu możemy takie pudełko przyczepić na przykład do osłony przeciwsłonecznej czy zagłówka od fotela. Jego cena z dostawą to niecałe dwa dolary. Ostatni gadżet to specjalna tabliczka mocowana do szyby z numerem naszego telefonu. Mocowanie odbywa się za pomocą dwóch przyssawek. Dzięki takiej tabliczce, nawet jak kogoś zastawimy, będzie mogła się ta osoba z nami łatwo skontaktować. Bardzo przydatna rzecz, w szczególności dla kurierów czy dostawców. Do wyboru mamy tabliczki w kolorze srebrnym oraz złotym. Były to już wszystkie gadżety w dzisiejszym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia już niebawem.